Drugiej i trzeciej kadencji, burmistrzem miasta czwartej i piątej kadencji, pierwszym burmistrzem Głowna wybranym przez mieszkańców w wyborach bezpośrednich. Oczywiście, jak wielokrotnie to podkreślałem, jestem kandydatem bezpartyjnym. Nigdy nie byłem członkiem żadnej partii, nie jestem członkiem żadnej partii i nie zamierzam zapisać się do żadnej partii. Ja to często mówiłem na spotkaniach z Państwem, że moją partią jest miasto, a członkami tej partii to są mieszkańcy. Nam tutaj, uważam, w samorządzie szczebla gminnego nie są potrzebne partie, byśmy reprezentowali interesy partii. My mamy reprezentować interesy mieszkańców, to jest dla nas najważniejsze. Proszę Państwa, zacznę może tą swoją prezentację od pozyskanych środków unijnych. Dlatego, że wielokrotnie na spotkaniach różnego rodzaju pojawiały się informacje, że Głowno jest na ostatnim miejscu, że Głowno nie pozyskało żadnych środków unijnych. Ja uważam, że pozyskaliśmy bardzo dużo na możliwości naszego miasta. W obecnej sytuacji uważam, że nawet nie stać nas na pozyskanie kolejnych środków unijnych, dlatego że nawet nie bylibyśmy w stanie już w tej chwili zabezpieczyć wkładu własnego. Jedyny projekt unijny, do którego jesteśmy przygotowani, żeby go złożyć, to jest rewitalizacja Placu Wolności. Mamy wszystkie dokumenty, natomiast od 2007 roku, w tym okresie programowania 2007-2013, do chwili obecnej Urząd Marszałkowski nie ogłosił konkursu na rewitalizację przestrzeni miejskiej. Dlatego w przyszłym roku planuję kolejny etap rewitalizacji Placu Wolności, no niestety w 100% w środkach własnych, chyba że zostanie konkurs ogłoszony, jesteśmy przygotowani. Proszę Państwa, dwa największe projekty unijne, może powiększę. Budowa sieci kanalizacji sanitarnej wraz z przyłączami oraz odtworzeniem nawierzchni w mieście Głownie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego. Jest to najwyższe dofinansowane pozyskane na budowę kanalizacji i to działanie jest realizowane od 2007 roku. Zakończenie jest planowane w 2013 roku i na to mamy podpisaną umowę z Urzędem Marszałkowskim. Zgodnie z podpisaną umową realizujemy etapami. Powstanie 8 km 269 metrów kanalizacji wraz z przyłączami do granic posesji. Wartość zadania 12 884 zł 617 zł 77 groszy. Z tym, że na dzień dzisiejszy otrzymaliśmy 5 397 tysięcy. Czekamy na pozostałe środki, na uwolnienie środków w wysokości 5 554 tysiące. Drugi program realizowany w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata 7 13. Jest to poprawa dostępności komunikacyjnej zachodniej części miasta Głowna. Znowu jest to najwyższe dofinansowanie pozyskane przez miasto na budowę dróg. Rozpoczęcie było w 2009, zakończenie w 2011. W ramach zadania wybudowane łącznie będą 3 km 691 metrów bieżących dróg z kostki betonowej, z chodnikami, z wjazdami na posesję. Wartość zadania 5 893 000, dofinansowanie 75%, 4 419 tysięcy. Czyli to są dwa największe w tej chwili realizowane nasze zadania inwestycyjne z dofinansowaniem środków unijnych. Natomiast oprócz tych dwóch zadań, może tutaj przejdę jeszcze do trzeciego zadania, takiego dużego realizowanego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego, to jest rekultywacja składowiska odpadów komunalnych w Ziewanicach. Mówię realizowanego, bo to jest drugi etap rekultywacji i ten etap rozpoczęliśmy już w tym roku. Jednocześnie złożyliśmy wniosek w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Łączny koszt 3 355 000. Wniosek został rozpatrzony pozytywnie. Natomiast czekamy na podpisanie umowy, aż będą uwolnione środki. Czyli przeszliśmy wszystkie procedury, ocenę formalną, ocenę merytoryczną. Zarząd Województwa Łódzkiego podjął uchwałę przyjmującą wniosek do realizacji, który został ten wniosek oceniony bardzo, bardzo wysoko. 2 851 000 mamy otrzymać, z tym, że jeszcze umowy nie podpisaliśmy. Oczywiście będzie zwrot tych środków, które wydatkowaliśmy w roku 2010. Czyli i teraz tak, oprócz tych trzech dużych projektów łącznie nasze miasto pozyskało 11, łącznie 14, te 3, 11 wniosków unijnych zostało rozpatrzonych pozytywnie. I to jest tak, 41 tysięcy z Europejskiego Funduszu Społecznego pracownia komputerowa, 41 tysięcy, 16 282 tysiące Centrum Informacji Multimedialnej, też Europejski Fundusz Społeczny, następnie pracownia multimedialna 56 516, aktywna integracja w mieście Głownie, Europejski Fundusz Społeczny 65 tysięcy, następna pracownia komputerowa Europejski Fundusz Społeczny 40 507 złoty, aktywna integracja w mieście Głownie 202 998 tysięcy, wspieranie rozwoju uczniów gimnazjum, Europejski Fundusz Społeczny 597 tysięcy, Moja Szkoła, Mój Sukces, Szkoła Podstawowa nr 1, Europejski Fundusz Społeczny 444 543 złote. Aktywna integracja w mieście Głowno 190 835 zł, prelekcja, koncert, integracja 48 975 zł, przy muzyce o zatrudnieniu 32 890 zł.
Razem daje to kwotę 19 961 300, przepraszam, 19 961 369 zł 31 groszy. I to są środki, które mamy zabezpieczone, tak? Natomiast z wyjątkiem tego ostatniego, gdzie mamy wniosek rozpatrzony pozytywnie, mówię o rekultywacji składowiska odpadów komunalnych w Ziewanicach, czekamy na uwolnienie środków i podpisanie umowy. Więc jest to kwota bardzo duża, 19 961 tysięcy. Ja mówię o kadencji 2004, 2000, wróć, 2000, przepraszam, 2006, 2010, czyli o ostatnich 4 latach, czyli mówię o tej kadencji, która właśnie się kończy, czyli 2006-2010. Oprócz tego, tu już nie będę Państwu szczegółowo przedstawiał, ale pozyskaliśmy także w tej kadencji 3 283 274 zł z różnych programów w formie dotacji. 61 pozycji się składa na tą kwotę 3 283 tysiące. I to są środki, które pozyskiwaliśmy z rezerwy ministra Edukacji Narodowej. Minister ma taką 1% rezerwę i my występujemy sukcesywnie każdego roku po kilka razy. W tym roku już dwa nasze wnioski zostały pozytywnie rozpatrzone przez ministra edukacji i te środki zostały nam przyznane. Mówię tu o programie Radosna Szkoła, mówię tutaj o dożywianiu uczniów, mówię o programach Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, remont Domu Kultury, remont biblioteki, zakup nowości wydawniczych do biblioteki, mówię o Państwowym Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, środkach dla Środowiskowego Domu Samopomocy, na remonty, na podjazd dla osób niepełnosprawnych itd., itd. Łącznie 61 pozytywnie rozpatrzonych wniosków na kwotę 3 283 274 zł. Chciałbym się teraz odnieść do dziennikowej Ligi Miast, o której bardzo dużo się mówi, opierając się na niej, że nasze miasto zajmuje ostatnie miejsce w województwie łódzkim, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków unijnych. Więc to jest przykład wielkiej dezinformacji. Nie wiem, jeżeli jest to celowo robione, a ktoś tą wiedzę